Regionalna Pracownia Krajoznawcza Karkonoszy w Bukowcu przy Związku Gmin Karkonoskich postanowiła wydawać swoją publikację. To jest publikacja ciągła, nazywa się to Zeszyty Historyczne. Zaczęliśmy wydawać je w 2015 roku. Ukazało się 4 takie zeszyty. W tym roku już pierwszy się ukazał. I mamy tutaj tak, pierwszy zeszyt, ten najważniejszy, czyli Grzbiet Lasocki w Karkonoszach. Są tutaj zawarte referaty, które były wygłaszane przez wybitnych naukowców w Bukowcu, a które dotyczyły położenia Grzbietu Lasockiego, czyli chodziło o ustalenie, czy Grzbiet Lasocki jest częścią składową Karkonoszy, czy nie. Drugi numer zeszytu historycznego, także z zeszłego roku, to był Janusz Czerwiński, Franciszek Iraschko w Bukowcu, czyli zaprosiliśmy tutaj bardzo znanych regionalistów, Czecha i Polaka. I o dziwo na to spotkanie przybyło naprawdę bardzo dużo ludzi. Jak się okazało, wszyscy znali tych panów. Trzeci numer ma tytuł Turystyczne rajdy narciarskie PTTK w Karkonoszach w latach 1953-2015 i dotyczą w zasadzie historii, powojennej historii narciarstwa w Karkonoszach, dlatego że rajd wysokogórski karkonoski, ogólnopolski oczywiście, jest zarówno historią całego narciarstwa w Karkonoszach. I tu są opisane wszystkie działania, jakie podejmował oddział PTTK Sudety Zachodnie w Jeleniej Górze, który jest od początku organizatorem tych rajdów. Czwarty numer, też zeszłoroczny, ma tytuł Śnieżka Królowa Karkonoszy. I tu z kolei są zawarte referaty dotyczące samej Śnieżki. Jest to bardzo wyjątkowy numer, rozchwytywany, ponieważ są tu przepiękne zdjęcia, które wykonał pracownik Obserwatorium Meteorologicznego na Śnieżce. Tutaj mamy akurat widmo Brockenu. Są to zjawiska tak rzadkie, atmosferyczne, że mało który śmiertelnik je widzi tak w życiu. Następny, ostatni już numer do tej pory wydany, czyli piąty, a pierwszy tegoroczny, jest to Willa Łąkowy Kamień jako medium kultury i został wydany z okazji dziesięciolecia Muzeum Gerarda Hauptmanna w Jagniątkowie. Wydaliśmy także taką publikację pod tytułem Redenowie i Bukowiec. Jest to takie popularne opracowanie przedstawiające, przybliżające w zasadzie turystom zarówno Bukowiec, jak i ich właścicieli, czyli Redenów. W tym roku planujemy jeszcze, w tej chwili już jest składany następny zeszyt historyczny poświęcony lwowiakom i kresowiakom oraz kolejny poświęcony pszczelarzom naszego regionu.